Się, Monika, kiedykolwiek używać słów, których znaczenia nie rozumiesz?
Mm, Nie. Staram się tego nie robić.
Ja nie. No ja na przykład jak czegoś nie wiem, to mówię, że nie wiem. A nie lubię takich osób, które właśnie tak robią, że mówią coś, czego nie rozumieją kompletnie. Z czasem, wiesz co, przełamanie jakiejś, jakiejś, yy, jakiejś bariery czasowej z tym, bo ja mam to swoje konto, tak, na jakimś tam YouTubie i wszyscy się pytali, ty, co tam, co ty nagrywasz na to konto? No co, o czym jest ten kanał, przepraszam. To chodzi o kanał. O czym jest ten kanał? Ja mówię, że o mnie, o moim życiu, tak? Prawda jest jak oliwa i wypływa na wierzch, to tak to wygląda, więc...
Mhm. Darku, wracając do świata freak fightów, dla- dlaczego się zdecydowałeś wejść w ten świat?
Mm, tak jak wspominałem wcześniej, to było tak dość przypadkowe. Raczej mnie, mnie zawsze w jakiś sposób pociągały takie śmieszne projekty. No i życie tak, życie, życie stworzyło taką szansę. W sensie, tak jak mówię, zaczęliśmy współpracować z Marcinem, dość spontanicznie wyszedł temat Szymona Syntola, no bo on był idealny do freaków. No to jest nasz turbo freak. Szymek, Szymek, do tego bardzo fajny chłopak. Wyszedł na sto procent, jak tylko opuści czyściec, <laughs>
Zobaczymy go jeszcze?
Ośrodek penitencjarny
jak tylko opuści ośrodek penitencjarny, od razu wraca do nas do federacji. No i tak jak mówię, no i po, później to już się tak, później to już się to wszystko tak skompletowało i tak nie jest to łatwe do ogarniania, raczej nie jest łatwe ogarnianie tak dużej ilości różnych, różnych ludzi, bo to są różni z różnymi terpe-, temperamentami, kurczę, nie umiem się wysłowić. Nie, tak, z różnych światów nie potrafię się wysłowić. A zdarzyło ci się, Monika, kiedykolwiek używać słów, których znaczenia nie rozumiesz?
największy.
Mm, Nie.
Przykład, tak jak mówię, jest Tomasz, jest, jest Tomasz, jest Ryszard, ale wydaje mi się, że generalnie nawiązały się, nawiązała się taka nić przyjaźni między pra-, prawie wszystkimi w federacji.
Jest jakiś szacunek, gdzie czego się nie, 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 nie widuje w innych federacjach.
Tak.
Nie, nie ma jakichś odzywek kulawych, nie ma piecowych odzywek. Każdy od, odzywa się do siebie z szacunkiem.
Pamiętam, jak wracałem już do domu po którejś konferencji chyba, patrzę sobie na Instastory, a tam Tomek z Szymkiem, komandosem ubrani w prześcieradła z hotelu <laughs> Bie-, biegają gdzieś tam po hotelu. Tak,
Opowiedz proszę tę historię.
Nie no, przebraliśmy się za szejków z Dubaju.
<laughs> Dlaczego za szejków?
Bo tam, był, tam była gruba impreza, wiesz, a my byliśmy z Arabii Saudyjskiej, przyjechaliśmy wtedy.
I ładne dziewczyny były.
Na, tak, na koniach.
przynajmniej jedna. Chyba.
Jedna ładna dziewczyna.
Jak? Jedna, jedna. Tylko, tylko jedna była.
A ogólnie jedna.
Ogólnie jedna.
<laughs>
Koleżankę pozdrawiamy. Ale śmiesznie było wtedy.
No i co szejkowie robili?
Bawili się dobrze, jak zawsze.
Aha.
Posłuchaj piosenki Popka o szejkach z Dubaju. On tam opowiada.
Rozumiem.
Wtedy się stał ten przełom. Skłoniło mnie to tylko i wyłącznie dlatego, że miałem szansę zmienić odrobinę swoje życie, które nie było tak naprawdę w żaden sposób sportowe, wręcz przeciwnie. I chciałem wrócić do sportu. Po prostu wiedziałem, że to, to jest równoznaczne z odpowiedzialnością, że ja przyjąłem taką propozycję od Darka, tak? I wiedziałem, że są to jakieś tam zobowiązania i, i wiąże się to z konsekwencjami, tak? Czyli jakimś tam, no honor by mi nie pozwolił, jakbym nie wszedł tam do klatki. Gdzie ja byłem, ja pięć treningów zrobiłem w wariacie.
Wow.
No, niestety.
Kto będzie twoim następnym przeciwnikiem? Czy masz kogoś na oku?
Menadżer, menadżer.
Menadżer?
To już jest, to już jest ustalone. Przeciwnikiem Tomka będzie Andrzej Żurom-Żuromski.
Mhm.
Znany polski raper, producent i właściciel, znaczy przepraszam, i twórca akcji Stop Pomówieniom. I ja chciałem tutaj nadmienić, bo Andrzej ma jeden ogromny sukces jako akcja Stop Pomówienia. Nie wiem, czy pamiętasz. On wyjaśnił tego Oświęcimskiego Tomasza. Naprawdę, zniszczył go, no nikt nie wiedział.
No, nikt nie wiedział, a dzięki Andrzejowi się dowiedzieli wszyscy, no.
Nikt nie wiedział, Andrzej go wyświetlił. Tak, Andrzej go
Mhm. Darku, chciałam zapytać jeszcze o Marcina Najmana i jego kontrakt z Federacją Elite Fighters. Powiedz mi, czy uczestniczyłeś w tym procederze?
W procederze?
Podpisania.
Czy Monika kiedykolwiek używać słów, których znaczenia nie rozumiesz? W procederze?
Podpisania kontraktu?
Nie, no ale to jak sama powiedziałaś, Marcin Najman i Elite Fighters. Marcin Najman jako osoba, no nie jestem jego menadżerem, tak? Nie jestem menadżerem jego, a chciałbym, bo bym zawsze coś może zarobił przy okazji. Nie jestem... Ja, ja ten, tą sprawę znam jedynie z, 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 z mediów, tak? Znaczy nie, nie, nawet nie z mediów, bo to nie jest nic do... Ja tą sprawę znam z wywiadów jakichś tam, bo ktoś pytał. Ja tą sprawę znam wywia- z jakichś wywiadów, o których ktoś pytał. Aczkolwiek, aczkolwiek tam jest taka historia, że ja naprawdę nie wiedziałem o czymś takim, bo wtedy mieliśmy z Marcinem ogromną ilość pracy.
Że w ogóle podpisał, tak, ten kontrakt?
Znaczy nie, no ja nie wiedziałem, że ja nie wiedziałem o czymś takim, że, że tak, że Marcin podpisał taki kontrakt, co jest zrozumiałe, no Marcin pewnie miał w kontrakcie klauzulę poufności, tak? Zaczęły dochodzić do mnie sygnały jakieś, ale to bardziej ze strony, bardziej ze strony innych ludzi, gdzieś tam, gdzieś tam mi się obiło uszy, ale nawet nie miałem czasu z tego z Marcinem konsultować, czyli tam nieszczelna była bardziej druga strona niż, niż Marcin. Ja, ja uznałem to za jakieś bzdury, bo sobie pomyślałem, przecież, przecież w sumie e, nie jest to moja sprawa, tak? Bo to, co robi, tak jak ja bym chciał na przykład, nie wiem, teraz mi zaproponowałoby mi, nie wiem, znaczy ja nie jestem fighterem, to mi by nie zaproponował walki, ale no ja też bym nie pytał Marcina o jakieś tam, prawda, o, o zgodę na jakieś tam prywatne moje, prywatne moje ruchy. Aczkolwiek tak, przed tym, powiem, powiem tak, bo tu przed tym ktoś mi tak gdzieś zasygnalizował, a podobno Marcin ma tam gdzieś na Elite, bo ktoś tam, ktoś tam mówił, ja nie będę tutaj mówił kto, którzy, niektórzy z zawodników powiedzmy, nie? Osób tam zaangażowanych, nie? Ty mi nawet, Monika, mówiłaś o tym, nie? Jeszcze zanim to... A nie! <laughs> Żartuję, żartuję, chciałem.
Miał mocny zawodnik, nie
<laughs> Mocno.
Ja nic nikomu nie przekazuję.
byle jak.
<laughs> Mimo że się lubimy, nie przekazuję informacji z żadnej federacji.
Znaczy, no ja, ja tam, ja za to, ja za to nie przypadam, ale...
Monika zawsze mówi, że pierwsze słyszy, nawet jak wie coś. To, to szlachetne.
Ja nic nie wiem. <laughs> Darku, czy zobaczymy walkę Marcina Najmana i Jacka Murańskiego, a może Mateusza Murańskiego w M M A V I P?
Pan Jacek Murański powiedział, że nawet za milion sześćset tysięcy złotych nie zawalczyłby w M M A V I P. No, e, ja uważam, że zawalczył. Ja uważam, że jakby zobaczył bańkę, to by zawalczył. I to...
Mordo za dwie paki by zawalczył. Pakę miał wyłożoną, pakę miał wyłożoną, nie chciał, wiem.
Nie, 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 przyjacielu, nie. Ale on teraz, ja uważam, że pan Jacek tak z, z pół baniaka dostał yy, teraz ostatnio.
Nie, nie uważasz, że tam światło przygasło trochę po tej walce?
Jego temperament ostygł i osobowość też została trochę starta.
No,
Rozwiał wątpliwości kolega, który tak naprawdę naśmiewali się z niego, odnieśli się z brakiem szacunku, a zrobił swoje.
no tak, no pan Jacek nie pokazał tam tej Krav Magi, tak? Przynajmniej pokazał, że naprawdę jest doskonały, jest doskonały w przyjmowaniu ciosów. Umie przyjmować.
Tak, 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 tak. Nawet nie na gardę, bo nie miał strzelnej, więc dawał, dawał, no każda szczelina dawała uderzenie na, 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 jakią, na jakąkolwiek część ciała i to wychodziło.
Ja słyszałem, że... Słuchaj, czy ja mogę za- zawalczyłbyś Tomku z Andrzejem Gołotą?
Z Andrzejkiem oczywiście.
Czyli rozumiem, że może być taka sytuacja, że Andrzej Gołota dołączy do was?
Nie, nie. Andrzej Gołota mieszka w, w tym, w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych, no. Nie, nie.
Nie, nie ma co gadać. Jest to stary, starszy człowiek, ale jest cały czas te umiejętności nie uleciały nigdzie.
Mhm. Czyli rozumiem, Mateusz Murański, Jacek Murański nie, Andrzej Gołota.
Nie no, jak byłaby propozycja, to biorę, normalne.
Mhm. E, Kiedy będzie kolejna gala?
dwudziestego szóstego luty tak planujemy.
Czyli już niebawem możemy się szykować na e, super emocje i zawodników ogłosicie kiedy?
Za około tydzień, może półtorej. Raczej no zależy, kiedy wyemitujesz wywiad, tak?
Mhm.
To ciężko. Mi się wydaje, że do połowy grudnia ogłosimy kartę walk. E, Na pewno będą tam jakieś niespodzianki. Będziemy chcieli ją modyfikować tak, żeby, żeby otworzyć się na nowe grupy, żeby się otworzyć na nowe grupy, a nie zamykać na te, które, które już mamy w swoim repertuarze, że tak powiem.
Mhm.
No tak jak mówię, na pewno będzie Misiek z Nadarzyna kontra Marcin Najman, debiut Mirosława w klatce. Na pewno będzie Andrzej Żuromski kontra Tomasz Galewski.
Czyli teraz w styczniu, tak? Nie w lutym. A w lutym to dobrze.
W lutym.
dwudziestego szóstego luty, dwudziestego szóstego luty, a pozostałe kilka, raczej no pozostałe, pozostałe walki ogłosimy niebawem do piętnastego grudnia.
Tomku, część, spora część społeczności freakfightowej niepochlebnie wypowiadała się o zawodnikach poprzedniej gali. Co ty o tym sądzisz?
Pierwsze słyszę, nikt nic, nic tego w oczy nie powiedział.
A o kim, o kim na przykład?
O kim?
E, Młaboy, e, o Kenie, że walczył z kobietami.
Słuchaj, ale to na inny, w innych federacjach też walczyli z kobietami i były różne inne sytuacje, gdzie walczyły gorsze osoby i jakoś nikt, nikt nie, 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 nie wrzucał ich na piedestał yy, plotkarski, nie, nie, nie wrzucał w magiel. Ja uważam, że każdy ma prawo do życia po swojej... Tak, po...
Tak, ja uważam, że to są łatwe cele. Przepraszam, Tomek, że ci wszedłem w słowo, ale ja uważam, że to jest łatwe cele. Jak ktoś kogoś nie lubi, to najlepiej zagrać na takich właśnie emocjach, jak propagowanie czegoś, co jest powiedzmy, powiedzmy, bo, to ja, bo i, że się tego nie zna albo jest publicznie piętnowany.
Krytykowanie chociażby dlatego, że się tego nie zna, tak?
Ja uważam, że yy, ja uważam, że ten temat już przerobiliśmy, bo my już cały swój hejt, który mieliśmy dostać, dostaliśmy. Cały ten hejt, który mieliśmy dostać, dostaliśmy, a my tam, tam, tam nie była, może, może przesadzę z tym, co teraz powiem, ale tam się nikt nie bił, nie wiem, różowymi wibratorami po głowach. No nie, no ale taka jest prawda. Ta, to nie, to nie było...
To, była, to były po prostu walki kobiet z mężczyzną. Takie walki się odbywały w historii. Czy Monika kiedykolwiek używać słów, których znaczenia nie rozumiesz? W, w historii.
Kobiety z wilkiem w owczej skórze.
A, kto to taki?
Z owcą w wilczej skórze, o tak. Znaczy, no, że w sensie taki, w takim sensie, że Ken to jest taki trochę dziewczyna w, w, w skórze mężczyzny, tak.
Kto to taki? W portkach. E, Ja jeszcze mam bardzo dużo pytań. Wydaje mi się, że musimy wrócić ko- koniecznie do rozmowy
Ale nie masz czasu.
Kiedy następny?
i druga część nastąpi niebawem.
Jutro?
No dobrze, no.
Jutro, pojutrze?
No, mi się wydaje, że za kilka dni spotkamy się i przekażemy wam więcej informacji. Dziękuję serdecznie za uwagę i dziękuję wam bardzo za przybycie do mnie.
Kochana perełko.
Ja się nie całuję, bo masz katar.
Dziękuję.
Korona, korona.
Ja? <laughs> Dziękuję. E, Tomku, moment, w którym e, odczułeś, że ludzie zaczęli bardzo cię lubić.
Ja od dziecka zawsze szedłem swoją drogą i jakby na przykład mieli mi wyrzucić z pracy, a chciałbym powiedzieć coś, co leży mi na sercu, to ja mówię to, co, mam, co leży mi na sercu i niech mi wyrzucają z pracy.